Każdy z Was na pewno wie, że jak przed snem kładł się spać i sobie coś tam wkręcaliście do głowy, i niezależnie czy to były negatywne czy pozytywne rzeczy, wiadomo, że przy negatywnych jak się czujemy? Źle. Jak sobie myślimy, tam leżymy gdzieś na plaży z jakąś fajną dziewczyną, czujemy się dobrze. I teraz, gdybym mógł, to bym każdemu z Was już dyplom wręczył, bo potraficie manipulować swoimi emocjami. Bo każdy to może zrobić sobie coś tam wizualizując, coś tam sobie wklepiając do tej głowy. Tylko kładąc się przed snem, to długo trwa, trzeba zamknąć oczy, coś tam sobie wizualizować, ale to działa. Jeżeli chcecie na zawołanie być pewni siebie, bo tego na przykład wymaga mecz, no to musicie wprowadzić się w odpowiedni stan. Amatorzy, czy nazwijmy to ludzie nieświadomi, wychodzą na mecz z nastawieniem X. Nikt nie wie, czy on dzisiaj będzie pewny siebie, czy on nie będzie pewny siebie, czy on cofnie nogę, czy on nie cofnie nogi. Totalny totolotek, jeżeli chodzi o zaangażowanie na treningu, pewność siebie na treningu, koncentrację na treningu. Nie wiadomo, jaki będzie. I teraz przed każdym treningiem, przed każdymi zawodami musicie sami siebie zapytać, jaką chcecie być dzisiaj osobowością. Czy chcecie być gladiatorami, którzy nie odpuszczają, czy chcecie być frajerami, którzy się boją? I pogadajcie ze sobą i zastanówcie się, jak byście chcieli zostać zapamiętani po tym meczu. Na każdym z meczy może być jakiś, czy to dobry menadżer, czy scout, nie ma to znaczenia, może was wyłapać. Wy macie na każdym meczu szansę. I teraz wy sobie to musicie dobrze uświadomić, że ludzie nieświadomi i amatorzy wychodzą z nastawieniem X. Jeżeli wy zaczniecie nad sobą panować, to i na każdym meczu będziecie dawać z siebie wszystko, to wy macie nieprawdopodobnie wielką szansę, żeby zostać zauważonym. A o to się gra toczy.